To jest 55-calowy telewizor. To jest obudowa ATX. To jest 23-calowy monitor. A to jest porównanie HAF-X i Cosmos. Jakby ktoś myślał, że Cosmos to jest po prostu obudowa Full Tower, to HAF-X jest dużą obudową Full Tower. To czym w takim razie jest Cosmos? No po prostu Kosmos. Weźmy ją, ściągnijmy i popatrzymy, jak duża jest względem obudowy zwykłej ATX. No tak wygląda trochę może śmiesznie obudowa ATX przy tym. Pudełko od tego jest takie. Więc jeśli ktoś by chciał się zdecydować na Kosmos, który ma super przepływ powietrza i w ogóle, to tak czy siak należy rozważać, że jest to chyba jedna z największych obudów, jakie kiedykolwiek powstały. <laughs>